O, tu jest mój składzik, stąd sobie biorę. Te cieńsze to od razu wchodzą do kuchni, bo w kuchni grzejemy kuchnią węglową. A jak nie, no to sobie siekierką rąbię. I szczerze mówiąc, bardzo to lubię. Kicia przyszła. Co, maluchu? Oczywiście. Nie spała dzisiaj w domu. Posiedziała, pogrzała się przy piecu, kiciunia. Ale tak o 11 wieczorem już zapragnęła wyjść na dwór. Nie wiem, gdzie śpi. Czy się w sianie zakopuje tam koło konia. Nie, nie wiem, nie marznie. Było rano minus 12, no to w nocy też pewnie było mniej więcej tak samo. Chociaż największy mróz jest tak czwarta, piąta rano, nad samym ranem. Także nie wiem, jak to będzie. Jakoś to będzie. Wzięłam, zaniosłam trochę tego drewka. Na termometrze w tej chwili minus 10, ale jeszcze godzinę temu było minus 12. Także masakra. Zimno. Tutaj moje różyczki sobie doniczkowe stoją i marzną. Muszę je gdzieś też wynieść. Zima na wsi, no niestety. Zanim się w piecu napali, to troszkę trzeba głębiej pod kołdrę wejść. Bo w domu rano też było 12, ale no na plusie. Potem napalimy. Idę sprawdzić, jak tam kurczaki. Wczoraj była taka sytuacja, że ja byłam wczoraj cały dzień w Warszawie. Pojechałam wcześniej rano. Profesor został sam na gospodarstwie. No i przyjechał potem po mnie na przystanek, <clears throat> bo ja jeżdżę busikiem do Warszawy. Jest to bardzo wygodne. 1,5 godziny i jestem na miejscu. A szczególnie jak są takie śniegi, to ani myślę jeździć samochodem. I mówi, że dwie kury z tych wariatek czarnych postanowiły spać dzisiaj na drzewie, to znaczy wczoraj. Więc ja już dostałam szału. Mówię, przecież ma być w nocy minus 7. To one zamarzną. Trochę byłam zła, dlatego że o, kaczuchy biedne też marzną, ale im to akurat nie przeszkadza, one lubią. Kurki się chowają gdzie mogą. A te dwie czarne spały całą noc tam na drzewie. Łysym, bez liści. Profesor rano przyszedł im dać ciepłej wody <clears throat> i nakarmić. Pytam, czy żyją, czy sztywne leżą pod drzewem. A mówi, że żyją, okej, nic im nie jest. Kurki siedzą głównie w kurniku, zimno im. Jedna jest całkiem łysa, to tej tym bardziej zimno.
Woda moment zamarza po prostu. Mają jedzenie, mają wszystko. Wzięłam nożyk, będę im siana, słomy dokładać, żeby było trochę cieplej. W kurniku jest ok. Konik też nie wychodzi, dlatego że niepotrzebnie ma latać po śniegu głębokim. Goodwaj. <laughs> Nie jest zbyt zadowolony, no ale nie ma co jeść. Nie ma co latać, bo mu się takie buły robią śniegowe na kopytkach. A Goodwaj ma piękne kopytka, bo przedwczoraj był kowal. Tak. No i mu zrobił kopytka, obciął, wyczyścił, wyrównał, wyprofilował. Także elegancja Francja. Że Goodwaj <laughs> nie był zbyt szczęśliwy. No. Wszyscy troje razem z kowalem go trzymaliśmy. Znaczy ja z profesorem Goodwaja trzymałam, ja z przodu, profesor z tyłu. Raz nad koniem, raz pod koniem. To, co ten Goodwaj wyprawiał, to się w głowie nie mieści. Przy pierwszej nodze był spokojny, przy drugiej, jak zwykle zresztą. Przy drugiej był spokojny, jako tako. Przy trzeciej już się zaczął niecierpliwić, a przy czwartej nodze pokazał po prostu, co potrafi. Cyrk. Cyrk. Że to jest noga tylnia, trzeba będzie od tej nogi na drugi raz zaczynać, bo zawsze przy tej ostatniej nodze są po prostu cyrki. Ja mu trzymałam głowę, profesor mu trzymał. Leżał na nim, trzymał mu nogę, kopyto. Koń wierzgał, skakał, w końcu się położył. Prawie na profesorze. Walczyliśmy z nim chyba z pół godziny. Nawet mu założył taką jak to się nazywa, fajkę na mordkę. Związał mu nos takim czymś, taki sznurek na patyku. Kazał mi to trzymać i w razie czego skręcić mocniej. Mnie się zbierało na płacz, bo mi się zdawało, że już Goodwaj biedny, że go to boli po prostu. No i pewnie tak było, bo troszkę tam się uspokoił. Ale to nie zadziałało, ja już protestowałam. Poprosiłam, żeby pan już skończył. Mówię, no trudno, ta jedna noga zostanie trochę taka nie teges, no. No ale tak nie mogło być, także udało się to w końcu skończyć. Ale cyrk był. Wszystko mnie wczoraj bolało, bo naprawdę <laughs> musiałam włożyć ogromną siłę w to, żeby tego konia przytrzymywać. Ale kopytka ma zrobione, a ten kowal jest tak wspaniały, tak dokładny, że to starczy mu teraz, nie wiem, do marca. Także do wiosny. No nie kujemy konia, tylko po prostu ma kopytka skracane, profilowane, czyszczone, żeby tam się coś nie stało. Jemioła jak rośnie. Będzie na święta. Zaraziła całe to drzewo, zaraziła akację.
I tamtą starą akację, nie wiem, ile ta akacja ma lat, 70-80. I teraz dostała jemioły właśnie. Że idę nałożyć słomy i Gudłajowi, i kurom, żeby miały ciepło. Bo naprawdę jest zimno. Minus 12 to już nie przelewki. Oczywiście już się martwię, bo przykrywałam te kwiatki. Pokopczykowałam, pokładłam różne gałązki na to, jakiś tam stroisz. Ale czy to ma być jeszcze gorzej w przyszłym tygodniu? Także atak zimy dopiero przed nami. Do 15 grudnia ma trzymać zima, potem ma puścić. Ale te 2 tygodnie teraz mają być naprawdę, naprawdę ciężkie. Także chyba sobie zacznę składać więcej tego drewna w domu, żeby nie wyłazić. Widać od komina, jak się roztapia ten śnieg na dachu. Pięknie jest, ja bardzo lubię tę zimę. Nie przeszkadza mi nawet taki mróz, jak nie ma wiatru i deszczu i śnieg nie sypie. To jest naprawdę fajnie. Jeszcze jakby było trochę słońca, to byłoby po prostu idealnie. W starym domu szybko też się trochę wyziębia, bo drewniany dom jest fajny, dlatego że szybko się zagrzewa, ale również szybko się wyziębia. Są szczeliny, są w stropie, gdzieś tam no w podłodze nie ma, ale gdzieś tam przy oknach. To nie jest idealnie, ale zdrowo. Trochę świeżego powietrza i trochę chłodku to nigdy nie zaszkodzi. Także idę liczyć kury, czy jest tyle, co powinno być. I dzisiaj osobiście przypilnuję, żeby żadna kura na drzewie nie spała. No jakieś naprawdę są, nie mają instynktu samozachowawczego zupełnie te kury. A już przez tyle tygodni był spokój, bo przypilnowałam, zganiałam i nauczyły się spać w kurniku. No ale jeden dzień mnie nie było, już dwie na drzewie. Także dobrze, że nie zamarzły. A przecież są chude i tego pierza tam nie mają jakoś tam dużo. Wytrzymały. Idę obejrzeć, które to były i czy nie ma szkód. Kaczki do wody. Kaczki ledwo łażą w tym śniegu, o, tak się czołgają. Ale nie siedzą w kurniku. Widocznie im dobrze. Zresztą tyle lat przeżyły nie takie zimy. Było już po minus 28 stopni i też nie siedziały w kurniku, tylko nogi sobie zakładały tam na plecy, <laughs> jak łabędzie czasami. I siedziały na śniegu w mrozie minus 28.
Miał. Wczoraj byłam zaskoczona w Warszawie, po prostu ciepło. Zero, zupełnie zero śniegu. A jak tam były jakieś niedobitki, to zaraz się zjawiały spod ziemi dwie osoby w kamizelkach i sypały, na maksa sypały jakąś solą, jakimś piaskiem. Także inna bajka niż tutaj. U nas nigdy nie sypią. Nigdy w życiu nie sypią drogi. Raz na ruski rok odgarną, jak już naprawdę jest śnieg do pasa. To się nie zdarza. Także u nas każdy musi sobie sypać sam. I to nie chodnik, bo u nas przecież nie ma chodnika, tylko drogę. To powinno należeć do gminy. No ale mają w nosie. I to jest koszt. Uważają, że na wsi to ludzie mogą się łamać na drodze i brodzić.